To jest pomnik jakiś. Tam pisze tysiąc trzysta ósmy rok. Poświęcony prawdopodobnie jest ludziom morza. O, muszę... I tu jest taki parczek, znaczy się są drzewa, ludzie spacerują. Tu jest przyjemnie posiedzieć, bo a tam daleko leci samolot, nie wiadomo czy widać. Pewnie nie. A tam na lewo jest Mołtawa. To jest tysiąc trzysta ósmy rok, Żegluga Polska. A jeśli komu droga otwarta do nieba, tym co służą ojczyźnie. Jan Kochanowski da, e, napisał. Ten pomnik jest poświęcony pamięci Polaków e, gdańskich, którzy zginęli za Polskę Gdańska niemieckiego więzienia, obozach koncentracyjnych i innych miejscach kaźni w latach tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty czterdziesty piąty. Prezydent Rada Miasta Gdańska, Koło Polonii Gdańskiej, Towarzystwo Przyjaciół Gdańska. No, to poświęcony Polakom, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej. A tam jest Mołtawa. Oni chyba trochę to odnowili, bo w zeszłym roku ten pomnik był trochę taki podniszczony. No, z biegiem czasu to wszystko się psuje, prawda? Także musimy odnawiać. Ale ładny pomnik ku pamięci Polakom. Bardzo dziękuję, do widzenia.